Witam panią Virginię Paul Walter, odpowiedzialną za współpracę w powiecie Pomorze Przednie z Polską, to znaczy przedstawiciela współpracy z Polską powiatu Pomorze Przednie i Greifswald. Witamy serdecznie. Chciałbym również powitać, a przede wszystkim podziękować sponsorom, dzięki którym możemy dzisiaj się spotkać.
Wszystkich wybrzeży Bałtyku dołączyli, a nasi Słowianie nie pozostawali ani kroku w tyle, by w XII wieku kompletnie Bałtyk przekształcić we własne morze. Byliśmy na tyle skuteczni w tej rozróbie, że udało nam się wyludnić, nie wiem czy jest się czym chwalić, wyludnić mniej więcej 1/3 terytoriów Danii, a ruch na Bałtyku niemal zupełnie zanikł. Sprawcami byli właśnie słowiańscy piraci, których zwiemy kąśnikami. My do tego etnosu się odwołujemy, ale w sposób bardziej cywilizowany, dopóki przynajmniej słońce na niebie. <clears throat> Drużyna to zawodowi wojowie. Pierwociny armii państwowej. Służyła dla księcia i przez księcia była utrzymywana, ekwipowana, płacone mieli żołdy, a nawet posag dla ich dzieci. Tak była to cenna zdobycz. Jakie było ich zadanie? Wierna służba i wyprawy wojenne. Nie chodziło tylko o ziemię, ale o pozyskanie bogactw. Państwo zajmują się gospodarką. Jaki był najcenniejszy towar naszych ziem? Zresztą połowy Europy. W czasach Mieszka I. Bursztyn. W starożytności może i tak. W starożytności może i tak. To zamarło. Drzewo. Też nie. Drzewa wtedy było wszędzie pod dostatkiem, nawet w Skandynawii. Szanowni Państwo, handel żywym towarem. Niewolnicy. Tak jak w czasach nowożytnych z Afryki, tak w czasach średniowiecznych Europa wewnątrz handlowała. Słowianie i inne ludy wzajemnych 20-30 tysięcy kółek. Każde łączone i na końcu nitowane. To takie robótki na drutach. Jak ktoś ma zszargane nerwy, może wieczorami je reperować.
Wojownik na środku ma pancerz lamelkowy, złożony ze zbrojników żelaznych, wiązanych rzemieniem. A pod spodem pikowaną grubą kurtę, zwaną przeszywanicą, która tłumiła ciosy. Kolczuga może nie tłumi za bardzo ciosów, ale to do czego służy? Aby miecz czy jakieś inne ostrze, które uderzy w moje ciało, nawet złamie mi kość, nawet skóra pęknie, ale to zabezpieczy moje ciało przed kontaktem z brudnym ostrzem. A więc nie dostanę zakażenia. Przetwórstwo rybne zna kolczugi do dzisiaj. Rękawice do uprawiania ryb przemysłowo. To jest nic innego jak kolczuga. Tylko o bardzo drobnych kółkach. W rękach trzymają tarczę, po naszemu szczyt. Stąd dzisiaj zaszczyt przed państwem występować. Noszenie tarczy nie było byle jakim obowiązkiem. Więc zaszczyt to jest coś, co jest za tarczą. Stąd pochodzi nasze współczesne słowo. W rękach topory, miecze jednoręczne. Ile ważył miecz wikingów? Słowian? 5. Czego?
5 razy 5, 25.
5 kilo. Ile ważyły najcięższe miecze w historii? Sienkiewicza czytaliście, wiecie. Miecze krzyżackie, coś tam nie mógł podnieść. Bzdura! Bzdura. Miecz wikingów 1200 gram. Mniej więcej. 5-kilogramowym mieczem nie da się machać, zwłaszcza jednoręcznym. Najcięższe miecze w historii. A wyobraźcie sobie taką linię długą na 100 wojowników. Szyk! Jeden w przód. Otwarty! Nie ma nic gorszego taktycznie niż dać się zajść. Państwa znacznie więcej, trzeba uważać, żeby się z flanki lewej lub prawej nie zaszli. Lepiej więc linię rozrzedzić, ale nie dać się zajść od tyłu. Szyk! 5 w tył! 5 w przód! Widzicie różnicę? Cofać nikt się nie lubi. Idąc do przodu, i dlatego tak świat wyglądało 30 lat temu. Idąc do przodu w dobrym szyku, nadając dźwięk, straszymy przeciwnika. Czerwony kolor tarcz temu właśnie służy. Fantazyjne zakończenia hełmów temu właśnie służą. Bo wojnę wygrywa się okiem, oku, strasząc. Może do dyla i nie trzeba będzie się męczyć. 5 w tył.
Rozpoczynano. Sztibor. Rozpoczynano walki na dystans. Najpierw tradycyjną wymianą. Na przykład koszulek. Panie chętne? Następuje więc tradycyjna wymiana obelg i wyzwisk. Znowu, żeby przestraszyć Państwa więcej, więc ja będę po waszej stronie. Tu. Macie teraz szansę się wyżyć cały zeszły tydzień. Będzie taka terapia zajęciowa. Wyrzućcie z siebie. Na czym świat stoi? Można kląć, oni się nie obrażają.
Tu. Twoja mama nie była dobra.
O! To mówi Bóg! Wiecie jak to jest? Dopóki Bóg, jeśli ty mówisz do Boga, to jest modlitwa. Jak on do ciebie, to schizofrenia. Ktoś jeszcze?
Twoja mama brała leki.
Na te rozmowy. No dobrze, co na to drużyna? Zdecydowanie lepiej rozbudowany dział reklamy. No dobra, nie poszło. Nie poszło. Żadna ze stron nie ustąpiła. Nikt nie chce dać dyla. Następuje więc wymiana podarunków. Latają oszczepy, specjalne topory, zwane Franciska, topory do rzucania, proce miotane, tfu, kamienie mrota, o, takie piękne noże.
Wymieniamy się.
To za chwilę, a może pan się wymienić zaraz z nimi. Kamienie z procy, strzały z łuku. Sieć!
Ja się! Boję się!
Cofaj! Rozwijaj! Skoro taki kozak, szalony, a byli tacy szaloni wojownicy, z wściekłością gryzł brzeg własnej tarczy, głazami rzucał, ran nie czuł, pianę z pyska toczył. Troll widać. Więc żeby moim chłopakom nic się nie stało, pozwolę sobie właśnie o rzeczonej niewoli parę słów było wcześniej, to teraz, co by mieć pewność, że nic się nie wydarzy niebezpiecznego. Nie ma się to tylko... A z kim przyszedłeś? Nie ma wyjścia, robi otoczenie! Ściśnij! Bobby!
Ale że ma się układy w tych dawnych czasach, to można imię dawnych. Tutaj kamrat z prawej i brat z lewej bronią twojego życia, a ty możesz czekać na odsiecz albo na to, żeby jak najwięcej przeciwników z sobą zabrać. Ale topory produkowano w bardzo wielu kształtach i rozmiarach. Tak maleńkie żelazce jest śmiertelnie niebezpieczne.
Trafiony, zatopiony.
Zostaw go, zostaw, jak skończę. Brawo! Włócznia miała w tamtych czasach rolę CKM-u. Z daleka raziła w linii nieprawdopodobnie groźna broń. W pojedynku ten, co walczy włócznią, musi utrzymać dystans, ten z tarczą musi jak najszybciej podejść. To nie jest pokaz dawnych technik rzeźniczych. Uspokój się. Brawo! Rzadki, bo w rękach wyłącznie zawodowych, elitarnych wojowników. Taki miecz trzeba było odziedziczyć, za niebagatelną sumę kupić albo zdobyć.
Najsłynniejsze miecze.
A nikt dobrowolnie miecza nie oddaje.
Wikingowie znali metodę wytwarzania mieczy.
O i tak. Chyba już wiele zim przeżyłeś, co? Głównie z niedźwiedziami. Stój w miejscu, że trafić nie można.
A, byś sobie celownik w oko trafił!
Taki Kurde, puść to! Strasznie jest niehigieniczne. Cofaj! No. W pewnych sytuacjach wizja wystarczy, o komentarz zbędny. Dość powiedzieć, że tak rekrutuje się śpiewaków operowych. Właściwie za chwilę już zapraszamy do obozu. Tam możecie sobie mierzyć nasze wyposażenie i uzbrojenie. Tam kowal za chwilę będzie kuł żelazo, póki gorące. Rzeczywiście, co będziesz dzisiaj kuł? Bardzo cenię jego zdolności oratorskie.
A to niespodzianka.
Będzie kuł żelazo.
Póki gorąco.
Dziewczyny nasze piękne, nie dość, że ozdabiają obóz, to wyrabiają podpłomyki, a więc chleba naszego powszedniego, tego sprzed lat 1000. Można spróbować chleba. Mamy gry i konkursy, można strzelać z łuku, rzucać oszczepem, można próbować walczyć z olbrzymem, można próbować celności w innych tam konkurencjach, ble, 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 ble. A tymczasem przechodzimy do realizacji faktury. Drużyna gotowa? <clears throat> Mówiłem, że wojowie walczą o to, żeby zdobyć niewolników, prawda? Discovery, na National Geographic, TVP Historia, History Channel, tam gdzie wikingowie lecą. No to mamy za 30 tytułów na koncie. I tak się bujamy. Teledyski. Teledyski. Nie, my stanowimy otoczenie gwiazd. One, gwiazdy mają lśnić światem odbitych od naszych kolczug. Że tak powiem.
A ta krew jest sztuczna oczywiście.
Oczywiście, szanowny panie, to jest oficjalna wersja, że sport jest bezpieczny, jak sami widzieliście.
Ojej.
Wnuk strzelił pana 3 dziesiątki, musi dostać o.
Małe robaki. Płomyk. Ja będę spać. Też będę mogła spać.
Nie, to ja pójdę, już pójdziemy.
Padało ci to.
No, bąki, uciekajcie od ognia. Będziecie sikać w nocy później.
Zaraz będziemy.
Rączkami.
Toku!
No.
Tłumacz im, o co chodzi.
Ej, czekajcie, no to przerwa Kółko!
Jest, wygrałem!
Przerwa 10-minutowa.
Ja idę do Wiktoria.